Dobry wieczór, witam Was w imieniu naszego Pana Jezusa Chrystusa. Chciałem się dzisiaj podzielić przemyśleniami takimi dodatkowymi po wczorajszym nabożeństwie, na którym miałem zaszczyt i przywilej być. Było to w Chrześcijańskiej Wspólnocie Ewangelicznej Nowe Narodzenie w Tarnowskich Górach. Serdecznie pozdrawiam wszystkich członków tego zboru. Dziękuję Wam za bardzo serdeczne przyjęcie. Wraz z pastorami tamtejszego zboru mieliśmy rozważania w temacie dyscypliny duchowej. Znaliśmy wspólnie temat, ale nie uzgadnialiśmy, co i jak będziemy mówić. Mówiliśmy na przemian, a po skończeniu i tak właściwie kiedy odsłuchałem to ponownie oraz rozmawiałem z innymi, było słychać wyraźnie całość tematu, spójność i jednomyślność. Dla mnie ciekawe doświadczenie, bardzo interesujące. Jednak jest ale. Nie uzgadniając, co będziemy mówić jako pastorzy, zauważyliśmy niestety problem, jaki pojawia się wśród osób wierzących. Lubimy deklarować swoją wiarę i pokazywać się na zewnątrz. Na kartach Pisma czytamy wiele, wiele razy o takich przypadkach wśród ludu wybranego przez Boga. Deklarowali, a potem było jak zwykle. Dlaczego? Chciałem tutaj przeczytać teraz fragment z Księgi Nehemiasza, o którym wspominałem właśnie na wczorajszym rozważaniu. Księga Nehemiasza, dziesiąty rozdział i wersety od dwudziestego dziewiątego do trzydziestego trzeciego. A reszta ludu, kapłani i lewici, odźwierni, śpiewacy, niewolnicy świątyni oraz wszyscy, którzy się odłączyli od obcej ludności, a przyłączyli do zakonu Bożego, ich żony, synowie i córki, wszyscy, którzy mają dostateczne zrozumienie, przyłączają się do swoich braci, do swoich dostojników pod klątwą i przysięgą, że będą postępować według zakonu Bożego, który został nadany za pośrednictwem Mojżesza, sługi Bożego, i że będą przestrzegać i wypełniać wszystkie przykazania Pana, Boga naszego, Jego prawa i przepisy. Że nie będziemy wydawali naszych córek za mąż za pogan tej ziemi, ani córek ich nie będziemy brali na żony dla naszych synów. A jeśli poganie tej ziemi będą wystawiali na sprzedaż towary i różnorodne zboże w dzień sabatu, nie będziemy go od nich kupować w sabat lub w dzień święta. Zrzekniemy się także plonów w każdym siódmym roku oraz długu od każdego dłużnika. Nakładamy także na siebie zobowiązanie, że rocznie będziemy dawać jedną trzecią sykla na służbę Bożą w domu Bożym. Pięknie zadeklarował lud, kiedy odbudowano świątynię oraz miasto. Niestety Nehemiasz musiał wrócić z powrotem do króla syryjskiego i po jakimś czasie powrócił. Jak powrócił, no zobaczył, że to, co deklarowali wcześniej wszyscy ludzie, ma się nijak. Właśnie znowu powrócili do życia sprzed tej deklaracji. Co tam zrobił Nehemiasz? O tym możemy przeczytać w trzynastym rozdziale, dwudziesty piąty werset. Więc gromiłem ich i przeklinałem, niektórych z nich biłem. Targałem za włosy i zaklinałem na Boga. No straszne, straszne to są rzeczy, które właśnie zrobił Nehemiasz. No, my dzisiaj mamy prawo też takie zewnętrzne, państwowe, które no, no zabrania nam bić innych ludzi, więc tego nie, z tego nie korzystamy. Ale przez to, że jest takie prawo, my stwierdziliśmy w kościołach, niestety trzeba to przyznać, że w ogóle nie będziemy się wtrącać, nie będziemy zwracać uwagi na cokolwiek tam się dzieje. Mamy problem w ogóle, aby podporządkować się nie tylko w kościele, ale komukolwiek. Ja słyszę wiele razy, jak do mnie ludzie mówią, jak to mogę komuś w ogóle zabraniać przychodzić do kościoła. Albo jakim prawem mówisz ludziom w kościele, kogo mają słuchać, a kogo im nie wolno. No, ponieważ w moim zborze jest taka lista, kogo można słuchać, kogo nie. I tak nie wszyscy, nie wszyscy są wpuszczani do kościoła. Znaczy, zawsze każdy jest wpuszczany do kościoła, ale po pewnym czasie, jeżeli nie są przestrzegane zasady, które są opisane w Biblii, z niektórymi musimy się po prostu rozstać. Jakim prawem nie ochrzciłem osoby? Też mam takie zarzuty tych osób, które do mnie przychodzą. Gdzie to w Biblii jest napisane? Jakim prawem kazałem coś zrobić? Jakim prawem wtrącam się w prywatne życie ludzi? Kiedy próbujemy siebie zdyscyplinować, na przykład w jedzeniu i prowadzeniu zdrowego stylu życia, to bez problemu sięgamy po rady trenerów personalnych i rad dietetyków. Oni mówią nam, co mamy wyeliminować z naszego życia, a my poddajemy się tym zaleceniom, nawet kiedy nam się one nie podobają, albo ta nowa w ogóle dieta nam nie smakuje. Wiemy, że rezultatem będzie zdrowsze życie, lepszy wygląd, zgrabniejsza sylwetka. Kiedy po jakimś czasie znudzi nam się takie życie, to zaprzestajemy go i nie dziwi nas, że znowu nasza waga wzrosła, a rozmiar naszych ubrań się powiększył. Wiemy, żeby wytrwać, to musimy pracować. Na początku bardzo ciężko, ale później również ta praca musi trwać. Jeżeli odpuścimy, to mamy powrót do tego, co było i nasz czas właściwie, który wcześniej poświęciliśmy, no, jest uważany za zmarnowany. Nie inaczej jest z życiem duchowym.
Życie cielesne wymaga cielesnej dyscypliny, a życie duchowe duchowej. Potrzebujemy duchowych trenerów, którzy no, tutaj są nazywani pastorami. Potrzebujemy siłowni, która tu nazywana jest kościołem. Samo nic się nie zrobi. Możemy oglądać filmy z ćwiczeniami na YouTube, ale od tego nie schudniemy. Możemy słuchać kazań i oglądać nabożeństwa na tym samym YouTube, ale również od tego nasza wiara nie wzrośnie. Ktoś ustanowił trenerów personalnych, którym się poddajemy, no bo chcemy. Bóg ustanowił pastorów i im się poddajemy, bo chcemy iść za Bogiem. Tak jak przy ćwiczeniach może nam się nie podobać ich działanie, no ale cóż, czy wiemy, co w ogóle chcemy? Na koniec chciałem przeczytać jeszcze jeden fragment, jeden werset z Księgi Amosa, z trzeciego rozdziału i drugi werset. Tylko o was zatroszczyłem się spośród wszystkich pokoleń ziemi, dlatego was będę karał za wszystkie wasze winy. Pozdrawiam serdecznie, błogosławię, życzę dobrej nocy. Zostańcie z Panem Bogiem. Dziękuję za wysłuchanie podcastu z serii Łopatologicznie o Biblii. Jeżeli temat podobał Ci się, drogi słuchaczu, to kliknij kciuk w górę. Jeżeli do tej pory nie zasubskrybowałeś kanału Na Wąskiej Drodze, to zapraszam Cię serdecznie oraz zachęcam do udostępniania i komentowania.